Hej, tu Ewa. Witam serdecznie na moim kanale. I witam Was dzisiaj z mojego placu boju, ponieważ ja tu naprawdę dalej walczę. <laughs> Ale są już małe postępy. Zobaczcie proszę, zaraz Wam pokażę. E, to tak, to co się udało. Staram się zrobić takie trochę podwyższone grządki, chociaż trochę podwyższone, e, na ile mi się to uda. Tutaj, e, gdzie jeszcze nie było pielone wcale, e, tato przyjechał i mi to przebronował, więc e, i zrobi to jeszcze raz pewnie jutro, tak aby tutaj było jak najmniej pracy. No i to też postaram się z, w takie te podwyższone grządki e, tak podnieść, prawda? <clears throat> Przepraszam, coś mi gardło siada. E, mamy tutaj, tak, tu się kończą te truskawki. Tu, a w tym, w tej części tu będzie, przyjedzie jeszcze obornik, będzie to wszystko przemieszane. Ziele będzie wybronowane ile się da. Do, jeszcze do poprawienia. Na to plan jest już w następnym tygodniu, aby to wszystko garnąć. I będziemy sadzić na przykład kartofle. Ziemniaki. <laughs> Kartofle, ziemniaki. E, więc, e, więc jak widzicie, coś już trochę poszło do przodu. Chciałabym to już naprawdę skończyć, bo, no bo dużo czasu na tym tracę i no tak niepotrzebnie, szczerze mówiąc. No ale jest jak jest i niewiele można było z tym aż tak bardzo coś zrobić, żeby było lepiej to na teraz. Ale już wiem, że jak te truskawki w ogóle zostaną, to już na pewno pójdą na podwyższone grządki właśnie, będą wcześniej wyściółkowane, tak żeby już tego po prostu nie pielić, bo no, to jest walka z wiatrakami. A ziele jest jeszcze dlatego takie duże, ponieważ tato tego nie pryskał, bo te truskawki no, mają być dla nas. Może jakiś tam nadmiar sąsiadce, czy gdzieś może, może sprzedam, jeżeli będzie nadmiar, ale reszta to tak no dla siebie, więc no też bez sensu, aby to pryskać i później tą chemię jeść. Ale ja dzisiaj e, z, mam jeszcze, właściwie to zrobiłam sobie po prostu chwilę i, i tyle, ponieważ moje kurczaki nie mogą być zaniedbane. Zaraz będę robiła im e, coś, na co już czekają długo, tak myślę. Zaraz e, zobaczymy, jak się w ogóle mie- mają. A ja dzisiaj zrobię im te takie drabinki, <laughs> schodki, mm, grzędy. Tak to się chyba nazywa właściwie. Bo już sama nie wiem, dla mnie to grzędy to były te takie, ja tak myślałam, że grzęda to jest po prostu tam, gdzie kwoka wysiaduje kurczaki. Ale to chyba są grzędy, te takie drabinki, gdzie siedzą kurczaki. A że maransy szczególnie lubią latać, <laughs> to zauważyłam, że są po prostu latające wręcz. No to będą się cieszyły. Zobaczymy, ale ciemno. Ale myślę, że tu już będzie, będzie widniej. Hej!
O kurcze! Już wyjedzone. No to lecę szybko jeszcze po osypkę, zaraz im tu przyniosę. A tu jest pełno, to bardzo szybko poszło, a dosypywałam razem. Hej. Ale rosną. Czubatek duży. Dobra. Czyli co, sypiemy osypkę. Oj, oj, oj. Spokojnie, spokojnie. Trzeba będzie jeszcze dzisiaj wymienić zdecydowanie wodę. Znaczy przynieść nową, bo, e, bo do rana zapewne zbraknie. Tutaj mają, więc jest ok. Dobra. Kurczakowe pudełko. Wszystko jest, tylko czasu brak, powiem tak. Um. <laughs> No, ja tu sobie już okorowałam dwie takie poprzeczki, to co dwie deski, na których będzie się opierał ten cały stelaż. Tu mam już, aha, myślę, że tak. Tam, gdzie jest mniej kurczaków i gdzie może być mniej kurczaków, jak na razie, to po prostu będą te krótsze poprzeczki. O. I no cóż, one są... E, o, ta już jest okorowana, to fajnie. Trochę różnią się. <laughs> To może zrobimy tak. No właściwie, czemu by nie? E, nie muszą być przecież idealnie równe, tylko fajnie gdyby były e, tak, dłuższa pójdzie na dół, a ta pójdzie na górę.
No. Tak, tam, o, w tamtą stronę. I mniej więcej tak. Kurczę, mniej więcej tak. Jaka będzie wysokość, tak żeby się fajnie im siedziało. Dobra, może tyle. Zmierzymy. Mhm. O, akurat dwadzieścia dwa. Mniej więcej. Okej. A tutaj nie będzie tak pięknie równo, ale zrobimy w ten sposób. dwadzieścia. Dobra. Oki, oki. Teraz rozstaw. jedenaście tu. A tutaj jest... O kurczę, i tu jest jedenaście. A to dobre. Tylko jakoś tak... Aha, może dlatego, że... Dobra, dwadzieścia dwa. I tutaj będzie też dwadzieścia dwa. Czu, czu, czu. Dobra. Ha. Gdzieś powinien być kątownik. No to nic. Trzeba szukać. No, git. <laughs> Które to wkręty pójdą? O, ten jest ciut za długi. Ale ten będzie ok. Hmm. To chyba jakoś tak się wkłada. Mm.
O, działa. Dobra. Tak właściwie e, lepiej nie umieć takich rzeczy. <laughs> E, to są rzeczy, które powinny robi, powinni robić panowie. No ale tak, Wojtek tam, tato ma swoich dużo zajęć, więc to, co mogę, to robię ja sama. Trzyma się! Dobra, pójdą dwa. Chociaż tak, z tej strony pójdą dwa, tam jest cieńsza. Mhm. Ha, tutaj z tym kątem to będzie śmiesznie. To będzie... To będzie śmiesznie. Ech, sprawdzimy z tej strony. No problem. Mm. Ty, chyba centymetry uciekły. No i gdzieś tak będzie. Tak na oko. Powinno być w miarę. Ale nie mam pewności. To się okaże. <laughs> To się okaże, czy będzie stało i jak będzie stało. Na razie wkręcimy, później jak coś to się wykręci. Dobra. Dobra. <laughs> Zobaczymy, co z tego będzie. Pierwsza próba. Jak to będzie stało? Dobra, wiadomo, że trzeba będzie drugi wkręt. No dobra, tu nie jest zbyt równo. Muszą być dwa wkręty. Ale idę sprawdzę w środku, jak to wygląda na betonie. O. No, stoi, stoi. Stoi, tylko, tylko poprzeczka się skrzywiła trochę. Zaraz e, to nic. To nic. Jeszcze raz złapiemy. Jeszcze raz ustawimy. A myślałam, że na jednym się uda. No ale... No.
Dobra, poszło krzywo, ale jest. No. <clears throat> Chciałam sobie tak wyrównać tą, taka krzywa była ta końcówka, ale nie najlepiej mi to idzie, więc dobra, zostaje. Te dwie wymierzyłam na jedną długość. Zobaczymy, może z tym kawałkiem pójdzie mi trochę lepiej. Może. Może. Ale właściwie... No okej. Próbujemy. <laughs> Chyba najgorzej to jest zacząć. Wow, teraz już coś idzie. <laughs> Wow, całkiem nieźle. Muszę się pochwalić. Wyszło równo. Ha! Nie mam zbytnio doświadczenia z taką piłką. Kiedyś gdzieś może ją używałam, ale to było wieki temu po prostu.
Ok, zrobiłam dwa takie, dwa takie płotki. Zaraz będziemy się wprowadzać. Tu, kurczę, taka mała pomyłka wyszła. Z tej strony nie wymierzyłam po prostu. No ale dobra, nikt z tego strzelał nie będzie. Myślę, że kurczaki też nie będą narzekały, że jedna strona jest trochę dłuższa, a druga krótsza. No ale tak, jak poprzekręcam, to zostaną dziury, więc już lepiej zostawię to jak jest. I myślę, że trzeba się powoli wprowadzać. Zaczniemy chyba od tych właśnie, od tych mniejszych, czyli to będzie ten, bo po mniejszych, ale większej ilości. Zaraz. Powoli, powoli. Trochę się boję, czy mi nie pouciekają. Kurczę, fajnie. Patrzcie. Moi drodzy, patrzcie. Prawdziwy kurnik. No. Tadam! Szczególnie maransy są takie latające, tak bym powiedziała, więc pewnie za niedługo już się tam powoli wprowadzą. A, już wszystkie czekają. Przepraszam, przepraszam. Ojej, tu trzeba wprowadzić pewne zmiany. Zaraz, ach, bo kabel jest krótki, ale postaram się to po... O, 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 o. O, żarówka będzie tutaj, a płotek damy tak tu. Mam nadzieję, że... Okej. Pod sam... Ej, nie uciekać! <laughs> Jeszcze dam do brzegu. O! Ups. Tu się da jeszcze pociągnąć. Tak. No i git. Chyba. Nie. Hmm. Średnio. Będzie chyba pod skosem trochę.
O, i chyba na razie będzie tak, jak jest. No nie wiem, czy to ma sens. Jak myślicie, moi drodzy? No tak trochę pod skosem to nic. Ale tu będą miały miejsce pod żarówką, bo kabel jest trochę krótki. Miejsce na jedzenie też jest, wszystko jest ok. No i tak sobie tam będą pewnie spały. Zobaczymy jutro, jak przyjdziemy, czy już się za, y, zadomowiły na nowym stojaku. Haha. Hej, malutki. Hej, malutki. <laughs> No, to dobranoc. No prawie dobranoc, bo jeszcze przyniosę tutaj, wymienię wodę. Niedługo. Ale już na razie nie przeszkadzamy. Ach. No to tak. E, najlepsze zrobiłam. Najgorsze przede mną, bo jeszcze trzeba posprzątać. Ale dużo tego nie ma. Więc kochani, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Proszę napiszcie, czy Wam się podobało. Zostawcie lajka, jakiś komentarz, będę bardzo wdzięczna. Do usłyszenia w kolejnym vlogu. Pa, pa! Mam nadzieję, że będę dała rady mówić, bo tak mnie boli gardło, że eh, aż normalnie czuję łzy. E, aż mi się kręcą w oczach. No, ale mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Do usłyszenia. Pa, pa!